Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wam powiedzieć, że przygotowałem dla was giveaway na stronie Hellcase na 200 dolarów. Wystarczy wpisać tutaj ten kodzik, wpłacić 5,5 dolara i otworzyć skrzyneczkę Suncase. No i dołączacie, bierzecie udział, macie do wygrania 200 dolarów. Przygotowałem dla was takie skiny, m.in. Koskę czy Digla Printstream, także zachęcam. Oczywiście macie link w opisie, łapeczka w górę z dzwonkiem i lecimy do odcineczka. Siema, siema, witam w nowym odcineczku z Hellcase'a na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie tutaj, wpiszcie kodzik Grabidal18, daję wam plus 10% do wpłaty oraz 70 centów na sam start, także zachęcam serdecznie. No i oczywiście macie tutaj na Hellcase'iku darmowy konkursik, więc możecie sobie wpaść codziennie, jest chyba nowy konkursik, więc jest to bardzo spoko, bo za darmo sobie możecie wygrać. Ja sobie też wbiłem. No i wpadajcie też na mój konkurs, który widzieliście w intrze odcinka. No a my dzisiaj robimy gruby profit, przynajmniej taką mam nadzieję. Mamy jeszcze evencik oczywiście, ale my mamy mało punktów, więc sobie po prostu wrzucimy tutaj 15 punkcików i zobaczymy, jakiego skinka dostaniemy. I dostajemy Glocka za 30 centów. No nie najlepiej, ale zawsze, zawsze coś. Mamy skarby z tokenów, jeśli wpłacicie sobie tokeny, to na koniec eventu za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymujecie skina. Przykładowo tutaj macie AWP Fade za pierwsze miejsce, więc jest to całkiem fajne. Mamy koło wydarzenia, za 2 minuty startuje, no ale nie wpadamy, nie będziemy czekali 2 minut. Mamy sklep wydarzenia, za punkciki możecie sobie kupić czy to balans, czy skinki, więc naprawdę spoko i sobie zakręćmy na start. Powiedzmy, że taką skrzyneczką za 75 dolarów, a czemu by nie? I zobaczmy, co nam da taka skrzyneczka za 75 dolarów. No, AWP Boom to będzie całkiem spoko drop. Dobrze, że nie przeleciałem tego uspika, a AWP Boom to jest ile? 255 dolarów w StatTraku. Ej, no i to jest bardzo fajny drop. Na takie dropy czekamy. Dobra, więc sobie idziemy na bitwę o skrzynię i zaczniemy moją ulubioną skrzyneczką Gloves, którą już z poprzednich dwóch odcinków mogliście kojarzyć, bo no jest to przepiękna skrzyneczka. Na trzy osoby klasycznie na trzy osoby, no bo na dwie to za mało, na cztery za dużo. No i lecimy. Lecimy, lecimy. Pamiętajcie, łapeczkę w górę, sub z dzwonkiem. No i oby tutaj jakieś fajne rękawiczki spadły. No Wajsy będą ustawiły już cały odcineczek. Proszę. Okej, chyba wygraliśmy. 250 dolarów. Skrzyneczka Gloves jest zawsze fajna. Zawsze fajna, 500 dolarków. Dobra, więc myślę, że teraz sobie pójdziemy do takiej skrzyneczki. Może zróbmy sobie trochę tych skrzyneczek i dajmy sobie coś takiego. 340 dolarów. Myślę, że całkiem spoczko. Mam obecnie w ekwipunku 750. No cel na dzisiaj to jest podwoić budżet, myślę. To by było tak całkiem spoko. Skrzyneczka Onitaji daje nam kałaszka słabego za 40 dolarów, za 30 nawet. No i koska na prawo, więc jest lipa. Chociaż słaba, więc jeszcze do odkucia. No ale już się lipa robi. Ponad 100 dolarów straty, dwie skrzynki do końca i to te tańsze. No jeszcze Asimov mu wpada. No to jest GG. Chyba że tu jakaś koska fajna wpadnie. No to by uratowało, no ale niestety AWP. AWP, AWP, no i ta bitwa tak szczerze nie oddała za dużo. Ogólnie, w sensie no my przegraliśmy tak czy tak, ale no ona ogólnie nie oddała. Ta skrzyneczka jest na przecenie, więc myślę, że coś takiego będzie całkiem spoko.
A jak to nie wyjdzie, to myślę, że zrobimy taką większą ilość skrzyneczek. I myślę, że to będzie całkiem, całkiem spoko. Zobaczmy. Skrzyneczka za 200 dolarów. I daje nam syf, kałaszek na 1000 dolarów. W Factoryniu. Dlaczego mi nie jeszcze Masterpiece i Digielek? Dlaczego mi nie mogło takie coś spaść? Ustawiłoby mnie to totalnie. Dobra, idę sprzedać te skinki. No i trzeba tutaj polecić sobie dużą ilość skrzyneczek, więc myślę, że zaczniemy nawet od takiej skrzyneczki. Damy sobie to, damy sobie to, cyk. Damy sobie te skrzyneczki. Dobra, damy sobie jeszcze to. Damy sobie jeszcze to. I na koniec dodamy sobie skrzyneczkę Gloves. I myślę, że całkiem spoko. A ona będzie na starcie. Bo to jest tak zrobione niestety. No i to jest największy minus, że skrzyneczka Gloves zadecyduje tak naprawdę o tej bitwie, bo jeśli polecą komuś wybitne rękawiczki, no to to jest GG. Proszę, skrzyneczka Gloves, skrzyneczka Gloves. Okej, chyba najlepsze, 320 dolarów. No i tutaj już mamy potencjał. Byle bez jakiejś potężnej koski dla oponentów i będzie naprawdę fajnie. Będzie naprawdę fajnie. No skrzyneczka Gloves naprawdę mi oddaje. Ja ją naprawdę lubię. Zresztą nazwałem ją moją ulubioną skrzyneczką. Najlepszą skrzyneczką na stronie w poprzednim odcineczku. No i Print Stream. No i nas dogania 500 dolarów. No to nas przegonił w ogóle, rozwalił wszystko. To jest po bitwie. AWP boom. 1100 dolarów. Nie wierzę. No to jest niemożliwe po prostu. Dlaczego ja każdą bitwę poza skrzynką Gloves przegrywam? Ja naprawdę muszę robić tylko skrzynkę Gloves, bo nic mi tak nie oddaje jak skrzynkę Gloves. Wiadomo, czasami tutaj jakaś odda skrzynka, tu czasami jakaś, ale tylko i wyłącznie wygrywam na skrzynkach Gloves. No ja nie wiem, o co chodzi. No 500 dolarów straty, no musiałoby mi to jakiś karambit totalny powiedzieć. O, jeszcze flip knife na prawo. Mamy ostatnie miejsce. No jest to nie do odbicia, no naprawdę. Ja nie wiem, czy w ogóle, no są tu takie kasy, ale no nie jest tak mały procent. Ja po prostu nawet nie wierzę w to. O, AWP Lightning Strike tam też jest. Ona też by uratowała, no ale żeby takie coś padło, no to... Koska, koska. Cieszyłbym się, gdybym wygrywał tą bitwę. I ostatnia skrzynka. No gdyby ten flip knife spadł, to nie wiem, czy byśmy wygrali. No ale... No skrzynka Gloves zrobiła robotę, a potem taka rzecz się stała. Skrzynka Prince na 4 osoby. Czy ona nas uratuje? No miejmy nadzieję, że tak, bo jeśli nie, no to praktycznie będziemy mieli 0. Więc proszę, skrzyneczkę Prince. Daj mi AWP w Prince. Proszę. Proszę, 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 proszę. Chyba przegraliśmy, nie?
<sighs> Nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę. Dobra, otwórzmy sobie trzy skrzynki szok. Otwórzmy sobie trzy skrzynki szok. I zobaczmy, czy będziemy w szoku po otwarciu tej skrzynki. <laughs> Nie wierzę. No ja mam serię pecha po prostu. Smutny jest to odcinek, no ale mnie seria pecha trzyma. Nie wiem, co się dzieje, widzowie, w ostatnich odcinkach, ale no nie jest za ciekawy, nie jest za ciekawy. Dobra, ta skrzyneczka tu i tak leci zawsze syf, a może akurat koska spadnie. Może, ale ja już wątpię. Ja już się pogodziłem z tym, że przegraliśmy wszystko. To jest po prostu tragedia. Dlaczego nam tak przestało sypać? I nie ma kocki, nie wiem, co to jest za petka. 2 dolary, no właśnie, no właśnie. To jest podsumowanie naszego dropu obecnie. Mam nadzieję, że wam pójdzie lepiej. Pamiętajcie, łapeczka w górę, sub z dzwonkiem. No ja wam dziękuję za odcineczek. Trzymajcie się, siema.